Piłka nożna to nie tylko drużyny, które sięgają po trofea, to również piłkarskie indywidualności, które dzięki swoim charakterystycznym zagraniom zapadają nam w pamięci. Wszyscy wiemy, jak wykonuje się panenkę. Każdy zna cieszynkę Cristiano Ronaldo. Mógłbym tak wymieniać w nieskończoność. W dzisiejszym materiale chciałbym skupić uwagę na pewnym Kolumbijczyku, który zasłynął na świecie swoimi nietypowymi bramkarskimi umiejętnościami. Tytuł odcinka brzmi Rene Higuita, bramkarz, który zadziwił świat swoim skorpionem. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, kim w ogóle jest Rene Higuita. Urodził się on dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w kolumbijskim Medellin. Miasto te znane jest z działalności przestępczej narkotykowych bossów. Dorastał w biednej dzielnicy slumsów. Piłkarskie początki Kolumbijczyka były ciekawe. Posiadał on nadwagę, dlatego też na osiedlowych boiskach zawsze był stawiany na bramkę. Ci bardziej sprawni chłopcy grali w polu. To jednak nie zabiło jego żądzy zdobywania goli. Gdy Rene na poważnie zajął się piłką nożną, był często egzekutorem rzutów wolnych i rzutów karnych. Bardzo często pomagał swoim kolegom z boiska, zapuszczając się pod pole karne rywala. To przez to zyskał przydomek El Loco, czyli wariat. Coraz lepsze występy w klubach przekładały się na powołania do reprezentacji Kolumbii. Zadebiutował w niej jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w wygranym jeden do zera meczu przeciwko Ekwadorowi. Ponad rok później Rene zdobył swojego pierwszego gola w kadrze. Doszło do tego w towarzyskim spotkaniu przeciwko Finlandii. Higuita skutecznie wykonał rzut karny. Z narodowymi barwami wiąże się wspomniany w tytule odcinka Skorpion. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na Mistrzostwach Świata we Włoszech Kolumbia doszła do jednej ósmej finału. Tam po dogrywce musiała uznać wyższość reprezentacji Kamerunu. Za przegraną był obwiniany Higuita, który swoim nieodpowiedzialnym zagraniem przyczynił się do utraty jednej z dwóch bramek. Nie załamało to jednak chłopaka z Medellin, który kilka lat później postanowił przypomnieć się światu. szóstego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Kolumbia grała mecz towarzyski z Anglią na stadionie Wembley. W jednej z akcji strzał oddał Jamie Redknapp, a Rene popisał się taką interwencją. To był szok, stadion oszalał, kibice przed telewizorami w osłupieniu oglądali powtórki. Po raz pierwszy w historii na poziomie reprezentacyjnym bramkarz dopuścił się takiej niespotykanej interwencji. Ostatecznie mecz zakończył się bezbramkowym remisem. Rene Higuita tak skomentował swoje zagranie. Każdy sportowiec chce być zapamiętany przez kibiców na wieki. Uznałem, że mój czas nadchodzi i muszę zrobić coś, o czym świat nigdy nie zapomni. Dzieci zawsze były dla mnie wielką inspiracją i kiedy widziałem je na ulicach Medellin grające w piłkę, próbujące strzałów z przewrotki, powiedziałem im, spróbujcie zrobić to odwrotnie. A potem pomyślałem, hej, dlaczego sam tego nie zrobisz? Tego dnia w Anglii dostałem piłkę, na którą czekałem od pięciu lat. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.